Co spodobało mi się w nowej Sony Xperia 1.6? Przede wszystkim nowe proporcje. Smartfon nie jest już taki wydłużony. Mamy płaski tył, płaskie ramki, płaski ekran, OLED. Zobaczcie, wygląda tak, prezentuje się fajnie. Mamy też miejsce na kartę SIM oraz dodatkową kartę pamięci. Jest też mini jack, który jest teraz mało spotykany. No i mamy nowy interfejs aparatu. Zobaczcie, prezentuje się tak. Wchodzimy, mamy tutaj od razu funkcje takie z automatu. Możemy przejść w tryb Pro, który jest dużo bardziej zaawansowany, bokeh, który jest tradycyjnym portretowym trybem. No i to, co tutaj jeszcze doszło, to tryb makro, którego wcześniej w Sony Xperia nie było. To już tutaj duży plus. Możemy sobie sterować. O, proszę bardzo. No i tak się smartfon prezentuje. Ma też bardzo fajne głośniki stereo, flagowe wnętrze, pełną specyfikację oczywiście możecie zobaczyć w recenzji na technosenior.com. A co Wam się podoba w nowej Sony Xperia? Myślicie, że ma teraz szansę z pozostałymi smartfonami? Czy dalej coś Wam w niej brakuje? Cena tego smartfonu to 6,5 tysiąca. A ja, tak jak mówiłam, zapraszam na pełną recenzję na technosenior.com.